Pora na książki. Książkę też mogą Państwo spokojnie wziąć nad wodę, nad plażę i czytać, bo tak jak zawsze mówię w kuferku z książkami, książka to jest to, to jest również świetna strawa dla ducha i dla ciała. A dziś dla Państwa przygotowałam trzy ciekawe pozycje z bogatej oferty wydawniczej. Lato nie rozpieszcza nas ostatnio, więc zachęcam do sięgnięcia właśnie po dobrą lekturę. Katarzyna Michalik, Sekretnik, Katarzyna Leżeńska i Darek Milewski, Hakus Pokus i Anna Dziewit-Meller i Marcin Meller, Opowieści z Gruzji. Sekretnik, czyli jak marzyć skutecznie. Jesteś dreamerką? Jesteś, tylko jeszcze o tym nie wiesz. Ta książka nie tylko otworzy ci oczy na potencjał, jaki tkwi w tobie, nie tylko uświadomi, czego naprawdę pragniesz, ale i pomoże spełnić te marzenia. Dobra praca, piękne miejsce na ziemi, kochająca rodzina, a może książę na białym koniu, a może szałas na pustyni Gobi, własna wyspa czy ratowanie białych nosorożców. Dla prawdziwych dreamerek nie ma rzeczy niemożliwych. Gwarantuję świetną zabawę przy tej książce, dużo humoru, wiele praktycznych ćwiczeń i przykłady prawdziwe, wzięte z życia. Nawet jeśli nie od razu otrzymasz to, czego pragniesz, może dowiesz się o sobie czegoś zupełnie nieoczekiwanego, a czas spędzony z sekretnikiem na pewno nie będzie stracony. I jak zwykle mały fragment książki dla Państwa. Nie zależy mu na tobie. No dziewczęta, to ja wam dziś walnę artykuł. Sponsorowany jest on przez literatkę N jak nie należy. Inspirowany książką absolutnie genialną, a przez to nie do zdobycia pod tym samym tytułem. Specjalnie dla was krótki przewodnik po jeśli mężczyzna mówi nie, to znaczy tak. Wszystkie jak tu siedzicie, no siedzimy przed kompami, jesteśmy inteligentne, urocze, dowcipne, świetne, wykształcone, ładne, a nawet piękne, kochane, kochające, pełne życia, romantyczne. Tu proszę wpisać jeszcze ze sto dwadzieścia trzy określenia, których nie wymieniłam, a są prawdziwe. Wszystkie, tak, tak. Któregoś dnia spotykamy owego K N B K. Wow, ogarnia nas nagły szał uczuć, motyle w brzuchu, czy gdzie tam indziej, uścisk w sercu, radość w duszy, et cetera. Mamy wszelkie symptomy zakochania i nasz K N B K również powinien je mieć. Powinien. Jesteśmy tak dziwnie skonstruowane, że prędzej wmówimy sobie, zauważcie, cały czas piszę my, bo sama popełniam wciąż i wciąż ten sam błąd, co cała żeńska połowa globu, iż nasz ukochany zgubił komórkę, zgubił rękę z komórką, zgubił się na przykład na dworcu centralnym i został kloszardem, zgubił poczucie czasu lub rzeczywistości. Cokolwiek tu wpiszecie, będzie szczerą prawdą, niż przyznamy, że nie dzwoni, bo po prostu mu na nas nie zależy.
Był to fragment książki Katarzyny Michalak Sekretnik. I kolejna książka, którą dziś Państwu polecam, to książka Katarzyny Leżeńskiej i Darka Milewskiego. Beata, uciekinierka sprzed ołtarza, wyjeżdża, żeby rozstać się nie tylko z niedoszłym mężem, ale i z chorą psychicznie matką, która właśnie trafia do zamkniętego ośrodka. Robert, polski matematyk i haker. Rozwodzi się z transseksualną żoną, porzuca stare przyjaźnie i naciska reset w swoim życiu. Kolejny raz. Spotykają się w Seattle, w Seattle w pełnej oryginałów firmie zajmujących się zabezpieczaniem firm i instytucji przed atakami hakerów. Czy nowa miłość wystarczy, by znikły stare koszmary? I też fragment książki. Drzwi autobusu otworzyły się z sykiem i zamknęły z jękiem. Robert stał na przystanku przy autostradzie. Był jednym z niewielu pasażerów o tej porze. Zarzucił plecak na ramię i ruszył powoli pod górkę w kierunku ulicy. Nie czuł plecaka. Brak laptopa, który zostawił Samuelowi, mocno dziwił niezwykłe do jego ciężaru mięśnie prawego barku. Wyprostował się i spojrzał w górę. <clears throat> Świeciło słońce. Niebo było perfekcyjnie błękitne i wręcz dziewicze, bo nie przedarte smugami pary wodnej skondensowanej na spalinach przelatujących samolotów. On też nigdzie nie leciał w najbliższym czasie, już nigdzie. W planowaną podróż do Atlanty musi pojechać ktoś inny, może Lilo, może Mi, może Nike. Szedł chodnikiem w stronę placu. Do domu miał tylko kilka skrzyżowań. To fragment książki Katarzyny Leżeńskiej i Darka Milewskiego Hakus Pokus. I ostatnia książka, opowieści z Gruzji. Wygląda na to, że Gruzja była przeznaczeniem Ani i Marcina. Wzywała ich do siebie, przyciągała, uwodziła, aż wreszcie spakowali plecaki i ruszyli w drogę, żeby teraz nas uwodzić pasjonującymi opowieściami o ludziach i miejscach. Od Batumi do Svaneti, przez gruzińskie wsie i stoły, aż po własne wesele. Świetnie czyta się tą książkę, ja ją Państwu polecam. I o czym jest ta książka? O Gruzji, wiadomo, to będzie przewodnik, książka podróżnicza czy zbiór reportaży, pytali znajomi. Na pewno nie to pierwsze i w sumie ani to drugie, ani trzecie, choć i opis wędrówki się znajdzie i przynajmniej trzy rozdziały, które można zakwalifikować jako reportaże. A więc co trzymasz przed sobą, drogi czytelniku? Kiedy zastanawialiśmy się nad tytułem, zupełnie poważnie myśleliśmy o szaszłyku. Choć później z lęku przed tym, że będą nas umieszczać w dziale kulinaria, zmieniliśmy plany.
Czym jest bowiem ten kaukaski specjał? To rozmaite kawałki mięsa i warzyw nadziane na szpikulec. A taka wszak jest nasza książka. Znajdziecie w niej najróżniejsze opowieści, od absurdalnych i mamy nadzieję budzących uśmiech, po historie poważne, a nawet zupełnie tragiczne. Znajdziecie reportaże i opowieści do śmiechu i do płaczu. Bo w gruzińskiej mentalności emocjonalne podejście do świata jest niezmiernie ważne. Bohaterami książki są przeróżni ludzie, od naszych najbliższych przyjaciół po wielką królową sprzed setek lat. Wśród tego wszystkiego jesteśmy w dodatku my dwoje i nasze osobiste przygody i przeżycia. Tak we wstępie książki napisała Anna Dziewit-Meller i Marcin Meller. Ja polecam Państwu tą książkę. Przeczytałam ją naprawdę jednym tchem. Świetnie się czyta. Warto poznać właśnie Gruzję od tej strony. Gruzję piękną, Gruzję dziką, Gruzję jeszcze niepoznaną. Także zachęcam Państwa do przeczytania tej książki, a te i inne książki mogą Państwo wypożyczyć w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Łomży przy ulicy Długiej codziennie od dziesiątej do osiemnastej, oprócz środy. Polecam Państwu czytanie książek, czytanie książek na plaży, czytanie książek w domu, nawet przy dobrej pogodzie, bo książka rozwija, książka pokazuje nam inny świat. I dzięki książkom stajemy się chyba lepsi. Panie Sławku, czyta pan książki?
Staram się.
Stara się pan czytać, a pan Leszek czyta książki?
To znaczy z czasem to jest troszeczkę gorzej, to znaczy fachowe, bo cały czas szkolimy.
Ale nie fachowe, nie fachowe, beletrystykę.
Yy, a żal, żona bardzo, nawet przyjdzie z pracy późno, bo prowadzi biuro i jeszcze ma, mimo że to jest godzina często pierwsza, druga w nocy, jeszcze musi tam sobie jakiś dział przeczytać. Podziwiam ją za to, natomiast ja niestety yy, przez okres wakacji nie ma żadnych szans na to.
Ale polecam panu czytanie książek, bo książki pokazują nam inny świat i, i możemy uciec od bądź co bądź no, ciężkiej pracy, bo zarówno praca i policjanta, i praca woprowca nie należy do najłatwiejszych.